Uszkodzenia elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Nocny atak Rosjan. Jak widzimy na załączonym obrazku, doszło do ataku rosyjskiego drona właśnie w sarkofag, który powstał lata temu w Czarnobylu. Wybuch był naprawdę znaczący. Pojawił się też przy okazji pożar. Taką informację przekazał o poranku prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Prezydent Ukrainy informuje, że w wyniku nocnego ataku dronów poważnie został uszkodzony sarkofag elektrowni jądrowej w Czarnobylu. A ja przypominam tylko, że ten sarkofag został stworzony po to, żebyśmy my mogli czuć się bezpieczni, żeby całe promieniowanie po olbrzymiej awarii sprzed wielu lat po prostu zatrzymać. Widzimy tutaj taki wyłom właśnie w tymże sarkofagu, natomiast jeżeli chodzi o skutki tego działania, no to jest chyba za wcześnie, żeby je potencjalnie oceniać. Ukraina zbudowała ten schron wspólnie z innymi krajami Europy i świata, wspólnie z Ameryką, ze wszystkimi, którzy chcą prawdziwego bezpieczeństwa dla ludzi. Jedynym państwem na świecie, które może atakować takie obiekty, okupować terytorium elektrowni jądrowej i prowadzić działania wojenne, nie zważając na konsekwencje, jest właśnie Rosja. To ciekawe, bo przecież trwają rozmowy, które mają przyczynić się do pokoju. Strony niby mówią, że to jasne, że zależy i Rosji, i Stanom Zjednoczonym, i całemu światu, żeby ludzie już nie ginęli, po czym dochodzi do tego typu ruchów. Oczywiście nie ma informacji, czy owe uszkodzenia mogą nieść za sobą jakieś negatywne konsekwencje. Mówię o jakimś ewentualnie pojawieniu się czy uwolnieniu tego promieniowania zatrzymanego pod tymże sarkofagiem. No niemniej temat pokazuje, że Rosja wcale nie zamierza się szybko zatrzymać.